Go Buster!
Cześć, Buster. Widać, że świetnie się bawisz, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Haha, wszystko będzie w błocie. A kto to? To traktor Terry. Jest bardziej ostrożny od Bustera. Buster świetnie się bawi, pędząc przez te kałuże. O nie! Jedzie prosto na Terry'ego. Uff, było blisko. Ostrożnie, Buster. Na kałuży można się poślizgnąć. O rany! Traktor Terry nie jest zadowolony zachowaniem Bustera. Buster zaczyna zabawę od nowa. Uwaga! O nie! Buster utknął. Niemądry Buster. I co on teraz zrobi? Słońce zachodzi, robi się ciemno. Mam nadzieję, że Buster jakoś sobie poradzi. Patrzcie, to traktor Terry. Terry, proszę, pomóż Busterowi. Wystarczy jedno mocne pchnięcie. Dasz radę? Raz, dwa, jedziemy! Hurra! Dzięki, Terry! O, Buster. Całe szczęście, że Terry tu był i uratował Bustera. Papa, Terry! Papa, Buster! Buster, wstawaj! Zobacz, to płatek śniegu. To może oznaczać tylko jedno. Pada śnieg. Wow, śnieg! Ale chwileczkę. Gdzie jest choinka? Ta się raczej nie nadaje. Spójrzcie, to drozd. Ciekawe, o co mu chodzi. Chyba chce, żeby Buster pojechał za nim. Och, chce pomóc Busterowi znaleźć choinkę na święta. Te nie wyglądają najlepiej. Wow, ta będzie idealna. Buster też tak uważa. Zobaczmy, czy uda mu się ją podnieść i zawieźć do domu. Ależ ta choinka jest wysoka. Ostrożnie, Buster. O, ale się chwieje. Nie zatrzymuj się, Buster. Już prawie jesteś na miejscu. O, właśnie tak. Buster wiezie ją do garażu. Nie wiem, czy się tam zmieści. Jest bardzo duża. Uważaj na zakrętach, Buster. O nie! Pilnuj tyłu, Buster. Zgubiłeś drzewko.
Patrz za siebie. Szybko, szybko, pospiesz się. Zawróć. O nie, Buster. Co się stanie z twoją choinką? Zobacz, wzbiła się w powietrze. O nie, drzewko jest coraz dalej. Szybko, Buster. Może uda ci się je dogonić. Choinka skacze przez światełka. Miałeś szczęście, Buster. Choinka wygląda pięknie. I nie musisz jej dekorować. Ale piękna choinka. Całe szczęście dotarła tu w jednym kawałku. Spójrzcie. Są tu też Terry i Scout. Przyjechali, by spędzić święta z Busterem. Dobra robota i wesołych świąt, Buster. Cześć, Buster. Cały jesteś w błocie. Musiałeś świetnie się bawić, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Busterowi przydałaby się kąpiel. Ciekawe, czy on też tak sądzi. Nadjeżdża autobus miejski. Ojej, nie spodobał mu się wygląd Bustera. Chyba Buster zdał sobie w końcu sprawę, jak bardzo jest brudny. To prawda, Buster. Cały jesteś w błocie. Już czas na kąpiel. Świetny pomysł. Buster już jedzie na myjnię, aby się umyć. Ojej, biedny Buster. Boi się wjechać do środka. Myjnia wygląda naprawdę przerażająco. No dalej, Buster, dasz radę. Musisz się umyć, jesteś naprawdę brudny. Wjeżdża do środka. Buster jest naprawdę dzielny. Raz, dwa, trzy. O nie! Prawie ci się udało, Buster. Znów nadjeżdża autobus miejski. Och, brzmi na zniecierpliwionego. Buster, weź głęboki oddech. Dasz radę. Ale te dźwięki są takie przerażające. No dalej, Buster. Dasz radę. Już prawie jesteś. Do startu. Gotowy. Start! Jesteś już w środku, Buster. Gilgocze. Wcale nie jest tak źle. I wyjeżdża. Widzisz? Nie było tak źle, prawda? Jesteś czyściutki i pachnący. Dobrze wyglądasz. Wow, dobra robota, Buster. Jesteś jak nowy. I wcale nie było tak strasznie. Pa, pa, Buster! Patrzcie, to autobus Buster i traktor Terry. Wygląda na to, że będą się ze sobą ścigać. Buster wygląda na bardzo pewnego siebie. Za to Terry nie ma zbyt zadowolonej miny. Ciekawe, kto wygra.
Zaczynamy! Gotowi? Do startu? Start! I ruszyli! Buster wysuwa się na prowadzenie. Naprzód, Terry! Dasz sobie radę! Wydaje mi się, że Terry nie jest tak szybki jak Buster. Zaraz, co to? O, Buster, nieładnie się tak popisywać. Biedny Terry. Buster jest przekonany, że wygra wyścig. Pamiętaj, że najpierw musisz dojechać do mety, Buster. Dalej, Terry. Masz jeszcze szansę. Oj, Buster, to bardzo nieładnie. Dalej, Terry, pokażesz Busterowi, że aby wygrać, nie wystarczy być szybkim. Buster jest już bardzo daleko. Patrzcie, jak pędzi przez błotniste kałuże w stronę mety. Oj, Buster, wiem, że jest gorąco, ale nie możesz się zatrzymać. Jeszcze nie skończyłeś wyścigu. O, popatrzcie, to jabłonka. Wydaje mi się, że Buster zamierza uciąć sobie drzemkę w jej cieniu. Nieładnie, Buster. Chyba zaczynasz być zbyt pewny siebie. Ojej, Buster usnął. I zobaczcie, kto to taki. To traktor Terry. Udało mu się wyprzedzić Bustera. O, niemądry Buster, spałeś zbyt długo. I znowu pędzi w stronę mety. Nie wiem, czy spodoba mu się to, co tam zastanie. Jeszcze trochę, Buster. Ale gdzie się podział Terry? Haha, tutaj jest! Terry przekroczył metę jako pierwszy. Niemądry Buster, trzeba było nie spać tak długo i nie trzeba było się tak popisywać, bo pokazałeś, że to wolna i spokojna jazda pomaga wygrać wyścig. Do zobaczenia, Buster! Do zobaczenia! Scout i Buster Bus na dworze dzisiaj są. Cieszą się zimną pogodą. Scout zobaczyła oblodzony staw i pędzi w jego stronę, brum, brum, hurra. Buster pomyślał, że też spróbuje, ale ups, poślizgnął mocno się. Nie martw się, Buster, wszystko jest okej. Ślizgaj ze mną się, ja nauczę cię. Buster musiał chwilę uczyć się, ale już wow, idzie mu świetnie. Ślizga się Na lodzie w koło, to Buster i Scout, ale wesoło. Scout i Buster Bus jeżdżą po lodzie, pędzą i unoszą w górę się. Ale Buster wylądował źle, no i lód pod nim pokruszył się. Hej, panie bałwanie, czy słyszysz ich tam? Mamy duży kłopot, błagamy, pomóż nam. Och, bohaterze, uratowałeś ją. Scout i Buster Bus do domu wracają. Buster Bus to znudzony bus, chętnie by pobawił się. Ale całkiem sam tu jest i dlatego jest mu źle. Ćwir, ćwir, och, słyszeliście to ciche ćwir, ćwir. Mały drozd tu się zjawił. Gdzie on jest? Ćwir, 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 przed chwilą tu był. O, tutaj jest, leci do nas i sobie ćwierka. Buster już na zabawę czas, czeka cię niespodzianka. Ruszają więc prosto w śnieg, ciekawe dokąd. Ćwir, ćwir, drozd szalik ma, ciekawe po co? Och, co to za świetny pomysł macie, zbierzcie ten cały puch. I bałwana zbudujecie, koła szybko pójdą w ruch. Wow, już prawie trzy, już prawie jest, patrzcie, jak drozd bawi się. Szalik w paski i węgielki. A drozd znowu schował się. O, już jest i przeniósł nos, już prawie gotów jest. Ale brakuje czegoś, czy wy już wiecie? Ćwir. Zerwał się wiatr i przywiał im kapelusz przepiękny. Ćwir, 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 bałwanowi go dajmy. Bałwan naprawdę żyje, ale świetna sprawa. I wesoło śmieje się, ale będzie... Spójrzcie, to Buzz Buster. Wygląda na całkiem zadowolonego, prawda?
Ale, o nie, zaczęło padać. A do tego przerażająco grzmi i błyska. Jak Buster to przetrwa? Ojej, nadciągają chmury, będzie burza. O rany, uważaj na Scout. Buster! Buster bardzo boi się burzy. Zostawił Scout w tyle. Scout jest zła, a do tego jej koła ugrzęzły w kałuży. Cały czas błyska. Uff, Buster stoi bezpiecznie w garażu. Ale co ze Scout? Biedny Buster bardzo boi się grzmotów i błyskawic. Spójrzcie, zobaczył Scout. Naprawdę utknęła w kałuży. Czy Buster znajdzie w sobie tyle odwagi, by jej pomóc? Dasz radę, Buster. Ach, te błyskawice są takie oślepiające i straszne. Buster słyszy, że Scout próbuje wydostać się z kałuży. Tak jest! Pomóż jej, Buster! Buster bardzo chce pomóc koleżance. Powinno wystarczyć jedno mocne pchnięcie. Hurra! Scout jest wolna! Spójrzcie, jak się cieszy! Dobra robota, Buster! Och, nadal bardzo głośno grzmi. Ale Buster już się nie boi. Buster i Scout radośnie wracają do garażu, aby skryć się przed deszczem. O, haha, ten grzmot sprawił, że obydwoje aż podskoczyli. Widzicie? Burza może być całkiem fajna. Papa, Buster! Papa, wesołych świąt, Buster! O nie, Buster nie wygląda na zbyt szczęśliwego. Dowiedzmy się, o co chodzi. Buster wygląda na znudzonego. Czyżby skończyły mu się pomysły? <gasps> Słyszycie to? To chyba... Tak, to przyjaciel Bustera, Drozd. Och, Buster już się cieszy. Ale gdzie on jest? Nigdzie go nie widzę, a wy? Buster wydaje długie westchnięcie. Nadal nie ma się z kim bawić. O, tutaj jest! I trzyma błyskotkę Bustera. Chyba chce, żebyś za nim pojechał, Buster. Jedź! Zobaczymy, co Drozd chce ci pokazać. A to co? Bierze ze sobą szalik. Świetny pomysł, Buster. Powinniście ulepić bałwana. Spójrzcie, jak sprawnie gromadzi śnieg kołami. Sprytny Buster. Już prawie widać, że to bałwan. A to będzie głowa.
Świetna robota, Droździe. Nie mogło zabraknąć szalika. A po co ten węgiel? No tak, to oczy bałwana. Drozd poleciał po coś jeszcze. Aha, brakowało nosa, czyli marchewki. Ale piękny bałwan. Jednak Busterowi nadal czegoś brakuje. Mocno zawiało. Spójrzcie. Wraz z wiatrem przywiało kapelusz. Właśnie jego brakowało. Miałeś rację, Buster. Drozd też tak myśli. Ojej, bałwan właśnie mrugnął. On chyba ożył. Buster oszalał z radości. Kiedy pada śnieg, Buster może bawić się nie tylko z Drozdem, ale też z bałwanem. Wesołych świąt! Jedziemy autobusem na Halloween, Halloween, Halloween. Jedziemy autobusem na Halloween, cukierek albo psikus. Jedziemy autobusem na Halloween, Halloween, Halloween. Jedziemy autobusem na Halloween, cukierek albo psikus. Zróbmy dźwięk jak straszny duch, straszny duch, straszny duch. Zróbmy dźwięk jak straszny duch. Au. Zróbmy dźwięk jak wesoły pirat, wesoły pirat, wesoły pirat. Zróbmy dźwięk jak wesoły pirat. Hej ho, hej ho, hej ho. Zróbmy dźwięk jak straszna wiedźma, straszna wiedźma, straszna wiedźma. Zróbmy dźwięk jak straszna wiedźma. Ha, ha, ha! Zróbmy dźwięk jak wilkołak, au, wilkołak, au, wilkołak, au. Zróbmy dźwięk jak wilkołak, au, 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 au. Zróbmy dźwięk jak zielone zombie, zielone zombie, zielone zombie. Zróbmy dźwięk jak zielone zombie. Bu, bu, bu. Spójrzcie, to nawiedzony dom, nawiedzony dom, nawiedzony dom. Spójrzcie, to nawiedzony dom wesołego Halloween.
No hej, Buster. O, wyglądasz na zmęczonego. Buster zasnął. A to co? Wąsy? Trójkątny nosek? I uszy? To Buster wielkanocny zajączek. Dobrze wygląda. Chyba spodobał mu się zajęczy ogon. Ciekawe, dokąd jedzie. Mam nadzieję, że załatwić jakieś sprawy. O, a to co? Norka we wzgórzu. Ciekawe, dokąd prowadzi. Buster wyjeżdża po drugiej stronie. Spójrzcie. To traktor Terry sobie drzemie. Wow, wielkanocny zajączek Buster zostawił Teremu kolorowe wielkanocne jajko. I jedzie dalej, by szerzyć wielkanocną radość. Ciekawe, dokąd prowadzi ta norka. Tutaj, zajączku Buster. Drozd mocno śpi. Czas zostawić kolejne jajko niespodziankę na pobudkę drozda. Buster wjeżdża do kolejnej norki. A to kto? To Jeep Jessie. O, śpi. Wielkanocny zajączek Buster zostawił jej jajko. Buster zajączek ma dużo roboty. Jajka same się nie dostarczą. Ciekawe, dla kogo jeszcze Buster ma jajko. To koparka Eddie. Cicho, Buster. Nie obudź go. Haha, w łyżce Ediego jest jajko. Świetny pomysł, zajączku Buster. Ojej, wielkanocny zajączek Buster chyba się zmęczył. Obudź się, Buster. O, a więc to był tylko sen. Szkoda, że tamte jajka nie były prawdziwe. Ale co to jest? To wielkanocne jajko. O, to prawdziwy wielkanocny zajączek przyniósł Busterowi jajko. Buster jest bardzo szczęśliwy. Cześć, Buster. Buster jedzie na przejażdżkę ze Scout. Popatrzcie, to samochód dostawczy Tony. Wygląda na to, że Scout i Buster pojadą za Tonym, żeby sprawdzić, dokąd dziś jedzie. Świetnie się razem bawią. Haha, Scout jest bardzo zabawna. Buster nie patrzy na drogę. Uważaj, Buster. Uff, było blisko. Bądź uważny, Buster. Prawie zderzyłeś się z Tonym. Popatrzcie, to dziura w jezdni, a Tony jedzie wprost na nią. O nie! Przez dziurę w jezdni drzwi Tony'ego się otworzyły. Buster, Scout, uważajcie! Wygląda, jakby niektóre pudełka miały zaraz wypaść. Pudełka zaczęły już wylatywać na drogę. Wydaje mi się, że Tony niczego nie zauważył. Kolejne pudełko zaraz wypadnie. Wow, dobra robota, Buster. Uwaga, nadchodzi kolejne. Brawo, Scout. Świetnie sobie poradziłaś. O nie! Scout straciła równowagę i zjechała z drogi. Jej pudełko utknęło na drzewie.
Patrzcie, Tony zatrzymuje się na czerwonym świetle. To da wam trochę czasu. Szybko, Buster. Nie macie dużo czasu na oddanie pudełek. Dobry pomysł, Buster. Teraz musicie tylko wymyślić, jak załadować pudełka z powrotem. Wygląda na to, że Scout wpadła na pomysł. Świetna robota. Możecie użyć tej deski jako rampy. Brawo! Idealne miejsce do załadowania pudełek. Świetna praca zespołowa. Teraz możesz zamknąć drzwi, Buster. W samą porę na zielone światło. Tony może ruszyć w dalszą drogę. Chyba nigdy się nie dowie, że prawie zgubił wszystkie pudełka. Brawo, Buster! Brawo, Scout! Buster Bus na przejażdżce jest, bardzo dobrze bawi się. Nagle ciemno robi się. O nie! Burza idzie, szybko, Buster, uciekaj, zanim burza złapie cię. Buster pomknął więc co sił i zostawił w tyle Scout. Ona biedna została, w błocie kołem utknęła. Buster pędzi ile sił, boi się, że znów zagrzmi. Buster już w garażu jest, ale Scout tam boi się. Buster chce pomóc jej, no dalej, Buster, odważ się. Ona tam utknęła. Pchnij ją, zaraz to podziała. Ale grzmi i błyska. Buster, gdzie twoja odwaga? Buster bierze jeden wdech i przed siebie gna. Trzymaj się, Scout, dasz radę. I uratował ją, hurra! Lecz tam słyszą straszny dźwięk, boją się, trzeba schować się. Lecz uciekając zrozumieli, że nie muszą się bać, bo przyjaźnią się. Popatrz no, jak burza, burza z tobą nie jest taka zła. Buster, wstawaj już, bo na Pada śnieg. Wyjedź z garażu, wokół wszędzie biało jest. To magiczna kraina, śnieg padał całą noc. Potrzeba ci tylko choinki i jeszcze bombek 100. Więc szybko za mną jedź. Mały Drozd mówi, wiem dobrze, gdzie znajdują się przepiękne choinki. Drozd mówi, za mną jedź i już przed siebie mknie. A za nim jest Buster, przebija się przez śnieg. I oto jest choinka, piękna, wysoka. Zaraz ją ubierzemy i będzie przecudna. Ej, oto jest choinka, będzie przepiękna. Zawieźmy ją do domu i załóżmy światełka. Buster już wraca, na dachu drzewko mknie. Powoli, ostrożnie, uważaj na nie. O nie, drzewko wypadło i turla się spada. Szybko Buster dogoń ją i wróć aż do miasta. O, goń za swoją choinką, po śniegu turla się. Wpadła prosto w światełka, pędź za nią, o nie. O, goń za swoją choinką, leci po niebie. Buster za nią dzielnie gna, ależ wzbiła się. Drzewko spada w dół, wraca już na ziemię. Ale Buster miał szczęście, bo upadła bezpiecznie. Choinko, wyglądasz po prostu cudnie. Buster dużo szczęścia miał, a my żegnamy się. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się. Kto wygra dziś, no kto, kto, kto? Ruszyli już, Buster na prowadzenie gna, na prowadzenie gna, na prowadzenie gna. Terry wolniejsze tempo ma. Nie jest tak szybki jak autobus Buster. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się. Kto wygra dziś, no kto, kto, kto? Autobus Buster zbyt dobrze bawi się, zbyt dobrze bawi się, zbyt dobrze bawi się. Naprzód Terry, dobrze ci idzie, szansę jeszcze masz, by wygrać to. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się. Kto wygra dziś, no kto, kto, kto?
Hej, hej, Buster, lepiej obudź się, lepiej obudź się, lepiej obudź się. Terry dawno już wyprzedził cię. Mały, nierozważny autobus Buster. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się. Kto wygra dziś, no kto, kto, kto? Wyścig skończony, więc gdzie Terry jest? Gdzie Terry jest? Gdzie Terry jest? Terry wygrał wyścig, chociaż jechał wolno, lecz teraz jest zwycięzcą. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się, przygotuj lepiej się. Wyścigu czas, więc przygotuj lepiej się. Kto wygra dziś, no kto, kto, kto?